W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych m.in. sprawa Jacka Jaworka, nowe fakty, kolejne deportacje imigrantów z Polski, strzelanina na planie filmowym, kibole dołączają do patroli obywatelskich. Prokuratura ujawniła najnowsze ustalenia dotyczące okoliczności śmierci Jacka Jaworka, który przez 3 lata ukrywał się przed organami ścigania po dokonaniu potrójnego zabójstwa w miejscowości Borowce. Śledczy potwierdzili, że 55-letni mężczyzna popełnił zabójstwo 19 lipca 2024 roku. Ostatnie 8 miesięcy swojego życia spędził w domu swojej ciotki, 75-letniej Teresy D. w Dąbrowie Zielonej. Kobieta została zatrzymana przez policję 7 sierpnia ubiegłego roku i przyznała się do ukrywania krewnego. Zgodnie z jej zeznaniami, Jacek Jaworek zjawił się w jej domu w listopadzie 2023 roku, prosząc o pomoc. Twierdziła, że przybył sam, nie był podwożony i nie zdradził, gdzie przebywał wcześniej. W wyniku przeszukania budynku śledczy odnaleźli telefony należące do Jaworka, które zostały przekazane biegłym do analizy. Opinie daktyloskopijne potwierdziły obecność jego odcisków palców na jednym z aparatów. Prokuratura wciąż czeka na wyniki badań połączeń telefonicznych, które mogą pomóc w ustaleniu, gdzie przebywał zabójca w okresie od ucieczki z Borowców do momentu, gdy trafił do domu Teresy D. oraz kto mógł mu w tym czasie udzielać pomocy. W domu ciotki odnaleziono także odręczne notatki napisane przez Jacka Jaworka. Badania grafologiczne jednoznacznie wskazały, że ich autorem był poszukiwany zabójca. Śledczy podkreślają jednak, że nie jest to list pożegnalny, lecz zapiski niezwiązane z jego śmiercią. Nie wyjaśniają one również, gdzie przebywał przez ponad 2 lata od zbrodni w Borowcach. Jednym z kluczowych dowodów w sprawie pozostaje broń odnaleziona przy zwłokach Jaworka. Był to pistolet kolekcjonerski Browning kaliber 6,5 mm. Z wstępnych ustaleń biegłych wynika, że była to ta sama broń, której użył do dokonania potrójnego zabójstwa w lipcu 2021 roku. Wciąż jednak trwa szczegółowa ekspertyza, mająca na celu ostateczne potwierdzenie tych ustaleń. Rodzina zamordowanych wcześniej informowała śledczych, że broń ta miała zostać zakupiona przez Jaworka na terenie Czech. Sekcja zwłok wykazała, że mężczyzna zmagał się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Gazeta Wyborcza podała, że miał w płucach 2 litry wody oraz znacznie powiększone serce, a jego narządy wewnętrzne były w złym stanie z powodu choroby wieńcowej i postępującej cukrzycy. Lekarze stwierdzili, że jego stan mógł znacząco wpływać na trudności z oddychaniem oraz poruszaniem się, co może tłumaczyć obecność kijków do Nordic Walkingu przy jego ciele.
Śledczy wciąż badają, dlaczego Jacek Jaworek zdecydował się odebrać sobie życie właśnie 19 lipca. Jedna z hipotez zakłada, że mogła na to wpłynąć rocznica pogrzebu jego ofiar, co mogło wywołać u niego wyrzuty sumienia. Ciało mężczyzny znaleziono w kompleksie rekreacyjnym w Dąbrowie Zielonej, kilkaset metrów od domu jego ciotki i matki chrzestnej. Zwłoki odkryli pracownicy komunalni, którzy przyszli posprzątać teren. Jaworek zginął od strzału w głowę, a obok niego znajdowała się broń, której użył do popełnienia zabójstwa. Pomimo ujawnienia miejsca, w którym Jaworek spędził ostatnie miesiące życia, śledczy wciąż nie mają odpowiedzi na wiele kluczowych pytań. Nadal nie wiadomo, gdzie ukrywał się przez pierwsze 2 lata po zbrodni i kto mu w tym czasie pomagał. Prokuratura podejrzewa, że mógł przebywać za granicą, jednak na razie nie ma jednoznacznych dowodów potwierdzających tę hipotezę. Śledztwo w tej sprawie nadal trwa. 40-letni mieszkaniec Bielska Podlaskiego uczcił Dzień Kobiet w wyjątkowo niepokojący sposób. W piątek 8 marca wieczorem mężczyzna wtargnął do mieszkania swojej partnerki, taranując drzwi, a następnie wszczął awanturę i zaatakował kobietę. Pomimo obowiązujących go 3 zakazów zbliżania się, bielszczanin postanowił odwiedzić swoją byłą partnerkę, tłumacząc później policjantom, że przyniósł tort i chciał złożyć jej życzenia. Spotkanie zakończyło się jego zatrzymaniem, a już następnego dnia sąd zdecydował o wymierzeniu mu kary 20 dni aresztu. Zgłoszenie o agresywnym mężczyźnie awanturującym się w jednym z mieszkań w Bielsku Podlaskim wpłynęło do policji w godzinach wieczornych. Funkcjonariusze, którzy przybyli na miejsce, zastali 40-latka demolującego wnętrze lokalu oraz szarpiącego jego właścicielkę. Kobieta, która była jego ofiarą w przeszłości, posiadała wobec niego sądową ochronę. Mężczyzna miał zakaz zbliżania się do niej oraz do jej mieszkania, jednak tego dnia całkowicie go zignorował. Z ustaleń wynika, że sprawca próbował dostać się do lokalu, jednak gdy jego była partnerka, 46-letnia kobieta, odmówiła mu wpuszczenia do środka, mężczyzna użył siły, kilkukrotnie kopnął w drzwi, aż te ustąpiły. Po wtargnięciu do środka zniszczył część wyposażenia mieszkania, po czym zaatakował kobietę. Na miejscu znajdowała się także jej znajoma, która w porę wezwała policję. Gdy funkcjonariusze przybyli na interwencję, mężczyzna tłumaczył, że przyszedł z pokojowymi intencjami, trzymając w rękach tort, który miał być prezentem z okazji Dnia Kobiet. Jego zachowanie zdecydowanie temu przeczyło. W związku z naruszeniem obowiązujących go sądowych zakazów oraz agresywnym atakiem został zatrzymany i przewieziony do policyjnej celi. Następnego dnia stanął przed sądem, który zdecydował o jego tymczasowym osadzeniu w areszcie na okres 20 dni.
10 obywateli Gruzji zostało przymusowo deportowanych z Polski w ramach kolejnej operacji wydaleń cudzoziemców, którzy stanowili zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa oraz porządku publicznego. To następna grupa obcokrajowców, których polskie służby we współpracy z partnerami europejskimi odesłały do ich kraju pochodzenia. Według informacji przekazanych przez dziennikarzy, 4 zdeportowanych Gruzinów otrzymało tzw. przymusowe decyzje powrotne. Byli to cudzoziemcy uznani za zagrożenie dla obronności oraz bezpieczeństwa Polski, a w przeszłości dopuszczali się przestępstw kryminalnych, w tym kradzieży, oraz posługiwali się fałszywymi tożsamościami. Władze uznały, że ich dalszy pobyt w kraju jest niepożądany. Pozostałe 6 osób wydalono na podstawie przepisów o ochronie porządku publicznego. W tej grupie znaleźli się cudzoziemcy, którzy nie zastosowali się do wcześniejszych decyzji administracyjnych nakazujących opuszczenie Polski, a także osoby, wobec których polskie służby miały uzasadnione podejrzenia dotyczące ich działalności na terenie kraju. Deportacja odbyła się drogą lotniczą. Gruzinów umieszczono na pokładzie czarterowego samolotu, który leciał z Niemiec do Gruzji i transportował także osoby przymusowo odsyłane na wniosek władz niemieckich oraz włoskich. Maszyna lądowała w Polsce, gdzie na pokład wsiedli deportowani z Polski cudzoziemcy. Operacja została zorganizowana przy wsparciu Europejskiej Agencji Straży Granicznej i Przybrzeżnej Frontex, która koordynuje podobne działania na terenie całej Unii Europejskiej. Była to już druga w ostatnich dniach operacja wydaleniowa dotycząca obywateli Gruzji. W środę 12 marca z lotniska w Krakowie-Balicach deportowano kolejną grupę 17 obywateli tego kraju. Wszyscy zostali uznani za osoby stanowiące zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego i obronności. Ich transport do Gruzji odbył się na pokładzie wojskowego samolotu z 8. Bazy Lotnictwa Transportowego, a cały proces zabezpieczali funkcjonariusze Straży Granicznej. Zgodnie z decyzjami wydanymi przez polskie służby, wobec deportowanych Gruzinów orzeczono zakazy ponownego wjazdu na terytorium Polski oraz strefy Schengen. W zależności od indywidualnych przypadków zakazy obowiązywać będą przez okres od 5 do 10 lat. Jak poinformowała Straż Graniczna, była to dopiero pierwsza z serii operacji powrotowych zaplanowanych na najbliższe tygodnie. Od początku bieżącego roku polskie władze wyegzekwowały decyzje o przymusowym lub dobrowolnym powrocie wobec około 1300 cudzoziemców, spośród których niemal 250 osób pochodziło z Gruzji. Łącznie od stycznia 2024 roku Polskę opuściło już ponad 8500 osób, które otrzymały administracyjne nakazy opuszczenia kraju.
Wśród nich znaleźli się m.in. obywatele Ukrainy, Białorusi oraz państw Bliskiego Wschodu i Afryki. Z tej liczby ponad 660 osób zostało przetransportowanych do ojczyzny drogą lotniczą. Operacje deportacyjne, szczególnie wobec Gruzinów, są częścią szerszej polityki zaostrzania kontroli nad przestępczością wśród cudzoziemców. W ostatnich miesiącach władze wielokrotnie podkreślały, że Polska nie będzie tolerować osób, które przyjeżdżają do kraju i łamią prawo. W Brazylii doszło do niecodziennego incydentu, w wyniku którego dwaj aktorzy zostali postrzeleni przez policję podczas kręcenia sceny napadu. Do zdarzenia doszło na ulicach miasta Salvador, położonego we wschodniej części kraju. Funkcjonariusze omyłkowo uznali członków ekipy filmowej za prawdziwych przestępców i otworzyli ogień. Według informacji przekazanych przez telewizję Globo, zdarzenie było efektem braku właściwej komunikacji między ekipą filmową a lokalnymi służbami bezpieczeństwa. Rodrigo Batista, prezes wytwórni Fatos de Favela, odpowiedzialnej za produkcję filmu, przyznał, że błędy organizacyjne doprowadziły do tragicznej pomyłki. Świadkowie relacjonują, że aktorzy zostali postrzeleni w trakcie odgrywania sceny, w której 10-osobowa grupa uzbrojonych napastników wdziera się do budynku mieszkalnego. Policjanci, uznając to za realne zagrożenie, natychmiast zareagowali, oddając strzały w kierunku członków ekipy. Zgodnie z oficjalnym oświadczeniem brazylijskiej policji, producent filmu nie zastosował się do obowiązujących przepisów dotyczących bezpieczeństwa na planie. Nie umieszczono tabliczek informujących o realizacji zdjęć, a używane przez aktorów atrapy broni nie posiadały wymaganych pomarańczowych oznaczeń, które pozwoliłyby funkcjonariuszom natychmiast odróżnić je od prawdziwej broni palnej. Rodrigo Batista potwierdził te zaniedbania, podkreślając jednocześnie, że obaj ranni aktorzy zostali natychmiast przewiezieni do szpitala. Doznali ran postrzałowych twarzy oraz pośladków, jednak ich życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Pomimo tłumaczeń ekipy filmowej, funkcjonariusze nie dali wiary zapewnieniom, że cała sytuacja była jedynie sceną filmową. Przystąpili do przeszukania nieruchomości, na terenie której trwały zdjęcia, a następnie zabezpieczyli 25 atrap broni palnej używanych w produkcji. W ramach dochodzenia tymczasowo aresztowano jednego z członków ekipy filmowej, który może zostać pociągnięty do odpowiedzialności za zaniedbania proceduralne. W Pruszkowie doszło do nietypowej kradzieży. W nocy w sobotę 8 marca z terenu dawnego skupu złomu zniknął ważący ponad 36 ton czołg T-55. Kilka dni później na tym samym obszarze wybuchł pożar, który strawił budynek biurowy. Sprawą zajmuje się policja, a w tle pojawiają się kontrowersyjni biznesmeni i znani influencerzy. Według doniesień medialnych czołg T-55, który przez lata był charakterystycznym elementem krajobrazu w Pruszkowie, został zapakowany na pojazd ciężarowy i wywieziony w nieznanym kierunku.
Policja potwierdziła, że we wtorek, 12 marca, wpłynęło zgłoszenie o kradzieży. Śledztwo prowadzone jest pod nadzorem prokuratury, jednak sprawa pozostaje pełna niejasności. Jeden z pracowników terenu, na którym znajdował się czołg, twierdzi, że maszyna trafiła do muzeum. Nie podał jednak żadnych szczegółowych informacji na temat tego, gdzie dokładnie miałaby się znajdować. Policja weryfikuje te doniesienia. Niespełna 2 doby po zniknięciu czołgu, w nocy z niedzieli na poniedziałek, około godziny 2, na tym samym terenie doszło do pożaru budynku biurowego. Dawniej mieściła się tam galeria figur stalowych. Strażacy przez kilka godzin walczyli z ogniem, jednak nie odnotowano osób poszkodowanych. Okoliczności pożaru są obecnie badane przez służby. Teren, z którego zniknął czołg, a następnie doszło do pożaru, należał do Mariusza Olejnika, znanego szerzej jako Jose Kolekcjoner lub Padre. To kontrowersyjny przedsiębiorca, który w przeszłości współpracował z popularnym youtuberem Buddą. Obaj mężczyźni obecnie pozostają w konflikcie. Mariusz Olejnik opublikował na swoich mediach społecznościowych nagranie z tego zdarzenia. Z kolei influencer Tomasz Matysiak, znany jako Szalony Reporter, zasugerował w swoich wpisach, że spalenie biur i hal było działaniem celowym, wskazując, że sytuacja przybiera coraz ostrzejszy obrót. Wskazał również, że mogą pojawić się kolejne zaskakujące wydarzenia. W sprawie pojawia się wiele niepotwierdzonych informacji, a każda kolejna wypowiedź osób związanych z wydarzeniami jedynie podsyca medialne zamieszanie. Jak na razie policja i prokuratura nie ujawniły szczegółów dotyczących potencjalnych sprawców kradzieży czołgu oraz przyczyn pożaru. Nie jest jasne, czy wydarzenia te są ze sobą powiązane, czy stanowią jedynie niefortunny zbieg okoliczności. Sprawa wciąż pozostaje otwarta, a kolejne ustalenia mogą rzucić nowe światło na tę zagadkową historię. W ostatnim czasie w mediach społecznościowych pojawiły się relacje wskazujące na wzrost liczby incydentów z udziałem obcokrajowców, w szczególności obywateli Ukrainy w miejscowości Brzeg. Jedną z grup, która postanowiła podjąć działania w tej sprawie, są kibice FC Brzeg, którzy ogłosili, że rozpoczynają patrole obywatelskie. Ich zdaniem problem przemocy wobec mieszkańców jest bagatelizowany przez służby, dlatego postanowili wziąć sprawy w swoje ręce. Podkreślić jednak należy, że doniesienia te opierają się na relacjach udostępnionych przez kibiców FC Brzeg i nie zostały na tym etapie potwierdzone przez policję. Funkcjonariusze nie przedstawili dotychczas oficjalnych statystyk dotyczących wzrostu przestępczości obcokrajowców w tym regionie. Według wpisu udostępnionego przez kibiców, mieszkańcy Brzegu skarżą się na rozwój niebezpiecznych sytuacji w mieście, których sprawcami mieliby być cudzoziemcy. Jak podano, policja miała ignorować zgłaszane incydenty, co rzekomo skłoniło kibiców do samoorganizacji w celu ochrony lokalnej społeczności. W ostatnim czasie w Brzegu wzrosła ilość zgłoszeń od mieszkańców na temat krzywdzenia i terroryzowania rodowitych brzeżan przez Ukraińców.
W sercu każdego kibica poza klubem piłkarskim jest także dobro i ochrona lokalnej społeczności. W związku z powyższym zorganizowaliśmy patrole obywatelskie. Zauważamy, że takie działania zapewnia nam Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej, gdy celem jest ochrona i bezpieczeństwo mieszkańców naszego miasta. Napisali w oficjalnym oświadczeniu. Patrole obywatelskie, jak podkreślają ich organizatorzy, są inicjatywą zgodną z Konstytucją RP, ponieważ ich celem jest ochrona mieszkańców. Kibice w swoim oświadczeniu domagają się zdecydowanej reakcji władz i egzekwowania surowych konsekwencji wobec osób, które łamią prawo na terenie Polski. Negatywnie oceniamy pracę policji, negatywnie oceniają ją również mieszkańcy naszego miasta. Dotarliśmy do zgłoszeń brzeżan na policji, a ta zbagatelizowała zagrożenia. Na portalach społecznościowych mnożą się niekorzystne opinie na temat jej pracy. Ostatnia nagonka na kibiców, mieszkańców miasta, była przejawem agresji i arogancji organów ścigania. Obecne zarządzanie jednostką policji daje wiele do myślenia i do życzenia. Jesteśmy kibicami, ale również obywatelami, którzy żyją i pracują w tym mieście. Oczekujemy poprawnego egzekwowania prawa. Ponadto wnosimy o deportację każdego Ukraińca, który dopuści się przewinienia lub przestępstwa. Nie będziemy tego tolerować, a jeśli trzeba będzie, sięgniemy po inne środki. Napisali. W piątkowy wieczór zbieramy się w parę dyszek, aby przypomnieć, że w tym mieście nie ma zgody na panoszenie się sz**nów po ulicach naszego miasta. W końcu trafi kosa na kamień. Nasze miasto, nasze zasady. Choć w Polsce funkcjonują różne grupy monitorujące porządek publiczny, powstawanie patroli obywatelskich zawsze budzi kontrowersje. Ich zwolennicy uważają, że są one konieczne tam, gdzie państwowe służby zawodzą, a mieszkańcy nie czują się bezpiecznie. Krytycy wskazują jednak, że organizowanie takich inicjatyw może prowadzić do niepotrzebnej eskalacji konfliktów i naruszenia prawa. Obecnie jest brak oficjalnych informacji ze strony policji, które potwierdzałyby tezy postawione w oświadczeniu FC Brzeg. Nie wiadomo również, jak dokładnie będą funkcjonować patrole obywatelskie w Brzegu i czy ich działania nie przekroczą granic prawnych. Nie ulega jednak wątpliwości, że napięcie społeczne rośnie, a temat przestępczości wśród obcokrajowców pozostaje jednym z najgoręcej dyskutowanych zagadnień w Polsce. W najbliższym czasie można spodziewać się, że zarówno organy ścigania, jak i lokalne władze będą musiały zmierzyć się z rosnącą presją społeczną i podjąć konkretne działania w tej sprawie. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.